Halo, dzień dobry, Justyna Krawczyk, <laughs> Style Coach, New Style Academy. Wiecie co, zupełnie bardzo spontanicznie <laughs> wchodzę tutaj, ponieważ przed chwilą byłam na naszej grupie wsparcia dla uczestniczek kursu online Zostań osobistą stylistką. Ten kurs, kochane, już w tym roku się kończy, ale w styczniu będzie kolejna edycja, także koniecznie to obserwujcie i zapisujcie się już nawet z wyprzedzeniem, żeby na pewno swoje miejsce zarezerwować. A ja wyszłam, żeby szybciutko Wam powiedzieć, co w ogóle daje praca z pasją, takie połączenie właśnie pasji i pracy w życiu codziennym. Mnie pasja bardzo często kojarzyła się do niedawna oczywiście z takim... Pasja to było coś, co robiłam raz do roku, raz na 2 lata. Na przykład jechałam na Kubę czy do Tajlandii na nurkowanie i tam po prostu realizowałam swoją pasję, nurkując przez 2 tygodnie. Pasja dla mnie to też był taniec, zresztą cały czas jest, ale to była taka pasja, z której mogłam korzystać, czy oddawać się tej pasji, nie wiem, raz w miesiącu, idąc na jakieś wydarzenie pod tytułem Wieczór z salsą kubańską. Natomiast kiedyś pomyślałam sobie, że cudownie by było pracować z pasją. Być może dlatego też myślałam o tym w ten sposób, bo kiedyś, to już było bardzo dawno temu i tak naprawdę przez całe swoje młode, takie bardzo młode, wczesne życie pracowałam rzeczywiście nie z pasją, tylko tam, gdzie mnie chcieli, tam, gdzie pasowałam, tam, gdzie dostałam po prostu ofertę. Jak mnie awansowali, to się cieszyłam, ale nigdy nie miałam takiego poczucia, że ja pracuję z pasją, że ja kocham po prostu tą swoją pracę i że bardzo, bardzo, bardzo się mogę w nią zaangażować. Chociaż powiem Wam szczerze, moją pierwszą pracą była praca w McDonaldzie i wtedy <laughs> kochałam tą pracę, po prostu wtedy to był taki okres, wiecie, studiów, wolności, zarabiałam strasznie mało pieniędzy, ale tam poznałam fantastycznych, pasjonujących ludzi. Cały taki biznes amerykański było naprawdę szalenie ciekawe, żeby to obserwować, jak to się rozwija, ale muszę Wam się przyznać, że też kochałam po prostu frytki z McDonalda i to było tak pasjonujące, że ja codziennie za 50% ceny mogłam po prostu je kupować, tak? Taka jest prawda. Ale słuchajcie, dzisiaj od 7 lat pracuję w zawodzie osobistej stylistki jako style coach, czyli łączę te kompetencje osobistej stylistki i coacha. Prowadzę swoją firmę Jak być szczęśliwą kobietą oraz tę szkołę właśnie dla przyszłych stylistek, dla przyszłych kreatorek wizerunku New Style Academy. I myślę sobie, że moje życie 7 lat temu nie zmieniło się tylko pod kątem zawodowym, ale ono się w ogóle zmieniło, no bo jeżeli mówimy o tym, że pracujemy od poniedziałku do piątku i to przynajmniej te 8-9 godzin dziennie, to nie można mówić o tym, że to jest część tylko i wyłącznie zawodowa. Dla mnie to jest życie, dla mnie to jest całość. I przekonałam się o tym, jak to wygląda i jak to można cudownie łączyć, żeby rzeczywiście to nasze życie łączyło się z pracą i z pasją żeby stawało się taką codziennością. Odkąd zaczęłam pracę jako style coach, zmieniło się nie tylko moje życie zawodowe, ale i życie prywatne, bo jakoś nigdy nie wierzyłam i nigdy nie umiałam poradzić sobie z takimi, wiecie, z takim zjawiskiem, z takimi szkoleniami, jak to się nazywało work-life balance chyba tak, że wychodzisz z pracy, zamykasz to wszystko i po prostu zapominasz i tam się medytujesz i próbujesz odstresować, a w weekend żyjesz. No to dla mnie trochę za mało tego życia. Więc od 7 lat rzeczywiście łączę tę pasję z życiem zawodowym, z życiem prywatnym i tak naprawdę to wszystko się bardzo przeplata. Ryzyko oczywiście jest takie, że i to niestety często się zdarza, że zbyt dużo pracuję, bo tak kocham swoją pracę, że nawet dzisiaj była godzina 5 w sobotę, byłam po prostu tak podekscytowana nowymi projektami, że nie mogłam wstać, tylko po prostu musiałam siąść i pisać te oferty i odpowiadać na pytania. Więc takie też jest ryzyko, że można się po prostu zapędzić, zagalopować i pracować non-stop. No dobrze, ale jakie są 3 powody i główne takie plusy w pracy z pasją? Pierwsza, daje nam ogromną radość. Po prostu. I ja nie twierdzę, że tę pasję i w taki sposób można tylko i wyłącznie funkcjonować, prowadząc swoją firmę, bo chociażby wczorajsze spotkanie z Marysią, z którą byłam na wspólnych zakupach w Galerii Mokotów, to jest dowód na to, że można pracować dla kogoś i być absolutnie z tego zadowolonym. Marysia pracuje w dużej amerykańskiej korporacji, zajmuje wysokie stanowisko, ma cudowną szefową, kreuje marketing dla jednej z największych firm, nie tylko w Polsce, ale i na świecie i mówi, że ona po prostu absolutnie kocha to, co robi. W poniedziałek po prostu biegnie do pracy, nie może się spotkać, nie może się doczekać, aż się spotka z tymi ludźmi i właśnie odda się po prostu w wir spotkań i wymyślania nowych kampanii reklamowych. Także myślę, że to jest możliwe. Dla mnie to nie było możliwe, dlatego że i taką nadrzędną wartością w moim życiu jest wolność. <laughs> Ja tę wolność absolutnie odnajduję na każdym kroku w moim życiu, ale również w prowadzeniu swojego biznesu, w życiu po swojemu i w planowaniu po prostu tego biznesu i bez szefa <laughs> na co dzień. Także daje ogromną radość i dodaje po prostu skrzydeł, bo codziennie, nie tylko w weekendy, nie tylko raz do roku, jak to z pasją bywa, ale codziennie możemy absolutnie robić rzeczy, które po prostu kochamy, które nas uskrzydlają. To jest numer 1. 2. Ja myślę sobie tak, że zmieniamy też świat na lepsze, bo jeżeli pracujemy z pasją, z takim, wiecie, z takim sercem, z takim zaangażowaniem, to po prostu ta energia, to dobro, to po prostu gdzieś tam z nas wypływa i zarażamy tym innych ludzi. Ja myślę, że ja taka nigdy nie byłam, <laughs> niestety, tak, zanim nie zaczęłam robić rzeczywiście tego, co dziś robię, czyli tak naprawdę raptem 7 lat. Wcześniej to było takie no, pracowanie, zrobienie po prostu i oczywiście zrobienie jak najlepiej, ale nie było we mnie tej takiej miłości, pasji, takiej chęci, takiej energii, którą mam tak naprawdę dzisiaj i mam od kilku lat. Ale wiecie co, dostałam w tym tygodniu tak dużo informacji od moich klientek w ogóle, że Jezu, od Anety była po prostu niesamowita, bo to się spotkałam z taką dziewczyną na przeglądzie szafy, która była po prostu taką szarą myszeczką, która nie wierzy w siebie i która strasznie się bała tego spotkania ze mną. I oczywiście zrobiłyśmy, <coughs> przepraszam, dużą rewolucję, wykreowałyśmy nowy styl, dobrałyśmy cudowne fasony. Później jeszcze poszłyśmy na zakupy. Przepraszam, kochane, skrzypi mi już głos. Ja obserwowałam po prostu, jak ona z godziny na godzinę się zmieniała i rozkwitała i napisała mi po prostu, że to była najlepsza inwestycja na świecie w to spotkanie ze mną i że ona wreszcie zaczyna wierzyć w siebie i tak naprawdę to wszystko się zmieniło o 100%. To jest po prostu coś niesamowitego. Później pisała Marysia. Marysia to w ogóle mnie jakoś śmiesznie nazwała, że właśnie jestem taką dobrą wróżką, która po prostu odmienia te kobiety. I jak czytam swoje referencje, rekomendacje z firm, z Kapala, z Pretty One, z Nunmi, które potwierdzają tak naprawdę to, co ja czuję w środku, <laughs> czyli że te projekty i w pracy ze mną były naprawdę fantastyczne i wniosły ogromną wartość, nie tylko merytoryczną, ale również właśnie w postaci tej pozytywnej energii, no to ja po prostu wiem, że to jest prawda i wiem, że to jest prawdziwe, bo ja to po prostu czuję i ja to wiem na co dzień. Czyli to jest już drugi powód, czyli mamy tak, co nam daje praca z pasją, czyli ogromną radość, taką nie od weekendu do weekendu, tylko po prostu w takiej codzienności. Dwa, zmieniamy świat na lepsze, bo zmieniamy innych na lepsze, same stajemy się lepsze, więc wszystko się zmienia na lepsze. A trzy, wiecie, co jest cudowne i co jest bardzo często zaskakujące? Że my na tym możemy zarabiać porządne pieniądze. I ja kiedyś też rozmawiałam z taką osobą, która miała przekonanie, że w pracy osobistej stylistki nie da się zarobić tak dobrych pieniędzy, jak na przykład w korporacji, w której ja pracowałam. To dziś Wam mogę powiedzieć, że to nie jest absolutnie prawdą. <laughs> Absolutnie nie jest to prawdą, że osobista stylistka może zarabiać naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre pieniądze, nawet lepsze niż w korporacji. Wszystko zależy od tego, jaki obierze kierunek, jaką obierze strategię, jaki ma plan i co chce robić. Także kochane, tym myślę, że bardzo pozytywnym akcentem chciałabym Wam życzyć miłego weekendu i takiej wiary w to, że można żyć po swojemu i można pasję wykorzystać również w takiej codziennej pracy i to po prostu wszystko łączyć. Nie zamykać jednych drzwi i otwierać drugich, tylko żeby to było wszystko taką wspólną, cudowną przestrzenią po prostu do naszego cudownego życia. Miłego weekendu, kochane, i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.